Cześć, chodźcie, chodźcie. Dzisiaj zrobimy sobie serwis przyssawki próżniowej. Niby proste urządzenie, a zobaczcie na zdjęcie, że jednak trochę tych części ma. I tak, takie przyssawki też serwisujemy. Z przyssawką dostajecie taki zestaw naprawczy. Słuchajcie, jeżeli przyssawka zaczyna Wam słabo trzymać, gdzieś szybko ucieka ciśnienie, no to wiadomo, że trzeba sprawdzić, co jest nie tak. Od czego zaczynamy? Wyciągamy tłoczek, sprawdzamy, czy jest tutaj tłusty. Jeżeli nie jest tłusty, jest suchy, wiadomo, suchy nie może być. Możecie do tego użyć smar silikonowy, taki jak na zdjęciu na przykład. Sprawdzacie, czy ta uszczelka tutaj nie jest uszkodzona, nie jest wygnieciona i tak dalej. To jest ta uszczelka z zestawu naprawczego. Wymiana uszczelki. Odkręcamy. Możecie sprawdzić sprężynę tutaj, czy jest wszystko ok. Ciasno to tu pasuje, ale musi być ciasno. Wkładacie. Tutaj zwróćcie uwagę, żeby to wszystko tutaj było w osi. Dokręcacie do końca, nie tak całkiem na siłę i tyle. Kolejną rzeczą do sprawdzenia jest uszczelka. W środku jest tego typu uszczelka i plastikowa zawleczka. Do wyciągania służy ten drut. Wyciągamy uszczelkę. Zwróćcie uwagę, jak ona jest tam włożona, to jest zawleczka. Tymi nacięciami do środka. I tu macie uszczelkę. Sprawdzacie, czy tam w środku nie ma jakiegoś syfu, czy uszczelka jest cała i tak dalej. Uszczelkę jak będziecie wkładać w ten sposób, tymi nacięciami na dół, to też zwróćcie na to uwagę.
Do sprawdzenia jest też filtr. W zestawie macie nowy filterek. I to też oczywiście się sprawdza. I tutaj pamiętajcie, nie do mokrych płytek. Nie do mokrych płytek, dlatego że jak macie mokre płytki, ten filterek się zapycha, gdzieś tam jeszcze jakiś syf i tak dalej. Nie wolno na mokrych płytkach. I jak macie tutaj coś ubrudzone z kleju, to też trzeba to czyścić. Przy okazji sprawdźcie sobie, czy tutaj te wargi gdzieś nie są nacięte, czy gdzieś nie ma uszkodzeń. Warto też sprawdzić zawór spustowy, czy tam wszystko dobrze dolega, czy nie jest brudny i tak dalej, ale to trzeba tutaj odkręcić te śrubki. Odkręcamy te cztery śrubki tutaj. Coś takiego. Sprawdzacie, czy tutaj jest wszystko czyste. Tutaj czy nie jest wyklepane. Jeżeli jest wszystko ok, składacie w odwrotnej kolejności. Jak będziecie dokręcać, to nie na siłę, bo tu są plastikowe gwinty. No i sprawdzamy, czy działa. Trzyma. Przystawkę macie po serwisie. Różne firmy różnie podchodzą do tematu zestawów naprawczych. SENDI firma akurat ma w zestawie uszczelkę i filtry i tak dalej. Firma Raimondi podeszła do tematu troszkę inaczej. Oni dają w zestawie filtry, dają silikon żeby to smarować, ale nie ma zestawu naprawczego tutaj tej gumki. Są oczywiście, można kupić cały kompletny tłoczek. Podobnie firma Bihuj, u nich też można cały kompletny tłoczek kupić osobno. To tyle, dzięki, hej.